Odi, do mnie. Do mnie chodź. Do mnie, Odi, do mnie. Do mnie chodź, tutaj. Super, Odi, siad. Siad, zostaw, siad. Siad, zostaw, Odi. Siedź. Super, Odi, super. Super, Odi. No, szukaj. Szukaj, szukaj, Odi. Szukaj, Odi. Szukaj, szukaj. Szukaj. Szukaj, Odi, szukaj. Szukaj, gdzie jest przysmaczek, gdzie jest, szukaj. No super, super, Odi, super.
Znalazł?
Już znalazł dawno.
Odi takiego nie. Dostanie zaraz mniejszego. Odi.
Co tam czujesz? Co tam czujesz? Co? Korzonki?
Odi, patyczek!
Odi, masz, chodź. Siad. Siad, Odi. Szukaj, szukaj smaczka, szukaj. Tutaj chodź, tu szukaj, szukaj.
Ale jakbyśmy tam poszli, to by było fajnie, ale złota zalała.
Odi, szukaj.
Woda jest, nie?
Ja ale byśmy poszli, ale...
Szukaj smaczka, szukaj. Szukaj smaczka, szukaj, no. Szukaj smaczka, szukaj. Szukaj. Super, Odi. Jeszcze jeden jest, szukaj. Szukaj. Szukaj, Odi, szukaj. No szukaj, szukaj. Szukaj jeszcze, szukaj. Szukaj, Odi, szukaj. Szukaj smaczka, szukaj. No super, znalazłeś, tak, brawo, Odi, brawo.
Brawo, super!